Zapraszamy do obejrzenia z nami pojedynku dwóch z grona najsilniejszych reprezentacji świata, regularnie notowanych wysoko w rankingu FIFA.
Kiedy oni grają ze sobą, zawsze iskrzy. Miejmy więc nadzieję, że i dziś zobaczymy fantastyczny mecz.
Dzisiaj gra reprezentacja Holandii przeciwko reprezentacji Rosji. Nieczysto wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Zmarnowana okazja, o wiele za wysoko. Fiodor Kudriaszow, Zobnin, Czeriszew, Gołowin, Wijnaldum, Żirkow. Dobrze zagrał. Piłka wrzucona na bliższy słupek. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Memphis Depay, Wijnaldum. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie. Ten strzał może im dać prowadzenie. Rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Van de Beek. Wijnaldum! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Mocne uderzenie z bliska, tak się strzela bramki.
Obrońca zupełnie zaskoczony, nie miał możliwości skutecznie zareagować.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Kuzjajew, Żirkow, Gołowin, Czeriszew. Przechwyt, ale nie opanował. Promes, Memphis Depay. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Piłka w pole karne, są tam koledzy. Powinien dośrodkowywać. Van de Beek. Ależ teraz luka na skrzydle. Wijnaldum. Może uderzać na bramkę. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Wrzutka w pole karne. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Próbował, ale nie udało się. Zobnin. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. I piłka wybita do przodu. Gołowin. Czeriszew. No piłkę odebrał i stracił. Promes. Nathan Ake. Kevin Strootman. No z tego miejsca można strzelać. Jest okazja do strzału. Wijnaldum. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Kuzjajew, Kutiepow, Igor Akinfiejew, Kuzjajew, Gołowin. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny. Wijnaldum! Świetnie, Akinfiejew.
Wijnaldum może spróbować uderzenia na bramkę. Znak... Oj, nie wyszło mu to zupełnie. Wpakował piłkę do własnej bramki. Ależ to było blisko, jednak wiele daje nam dzisiaj technologia. Dopiero w powtórce widać na pewno, że piłka przekroczyła linię całym obwodem.
Owszem, to było tak na granicy, że gdyby sędzia musiał decydować na oko, to nie wiem, czy by to uznał.
No, wręczyli rywali w strzelaniu goli. Bramka samobójcza, to zawsze boli. Fiodor Kudriaszow. Samedow. Gołowin. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Zobnin. Czeriszew. Jest przejęcie i mają szansę. No, już blisko pole karne. Uderzenie. Aj, bardzo niecelnie teraz. De Vrij. Nathan Ake. Wijnaldum. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Gołowin. Czeriszew. Oszukał obrońcę. Nathan Ake. Memphis Depay. Mamy rzut wolny. Kevin Strootman. Promes. Van de Beek. Strata w ataku. Kuzjajew. Gołowin. Dobre, skuteczne podanie. To dobry moment na centrę. Piłka na dalszy słupek. Dośrodkowanie ładne, ale co z tego sko- Jak do tej pory ten towarzyski mecz wygląda bardzo jednostronnie.
O tak to jest, jak się gra w kadrze. W klubie wygrana i przegrana mają inny.
Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza. Samedow próbował nawet udanie, ale nie opanował. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Promes. Blisko pole karne, może strzelać. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Świetnie, mój.
Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Prostopadle, udanie. Nie trafił, ależ mało brakowało.
Niepotrzebnie postawił na siłę. Był sam na sam z bramkarzem. Można to było wykończyć technicznie.
Memphis Depay. Promes. Van de Beek. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Rosjanie wznowią wrzutem z autu. Jeden z Rosjan zostanie zmieniony. Zobnin. Żirkow. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Blisko już do bramki. Strzela! Uderzył, ale prosto w rywala. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Promes. A udało mu się odebrać piłkę. Mario Fernandez. Jerochin. Gołowin. Nikt się nie pofatygował w pole karne. Głupio oddana piłka. Denis Czeryszew! Dobrze, skutecznie bramkarz. Ciekaw jestem, czy ten rzut rożny coś zmieni w tym spotkaniu. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Kutiepow. Promes.
Van de Beek. Memphis Depay. Wijnaldum. I po odbiorze strata piłki. Kutiepow. Żirkow. Gołowin. Dzagojew. Samedow. Dżagojew. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jerochin. Gołowin. Wijnaldum. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Memphis Depay. Wijnaldum. No, z tego miejsca można strzelać. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Fiodor Smołow. Wijnaldum. De Jong. Nathan Ake. Samedow. Dzagojew. Mario Fernandes. Gołowin. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. De Jong.
No, tu niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
Dzagojew. Dżagojew. Jest przejęcie i mają szansę. Ma do kogo podać. De Jong. Memphis Depay. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Mario Fernandes. Samedow. Strata, co zrobi przeciwnik?
De Jong. Wijnaldum. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Klaassen. Wijnaldum. Blind. Jest okazja do strzału. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Memphis Depay. Może zdecydować się na strzał. Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Zdążył w ostatniej chwili. Świetna obrona. Doskonała interwencja po tym strzale. To się nazywa zwycięstwo. Czasami mecze towarzyskie bywają, jakby to powiedzieć, powoli, z rozmysłem.